Wejście na Rysy od strony słowackiej to zdecydowanie łatwiejsza opcja zdobycia tego szczytu niż od strony polskiej. Nie potrzeba do tego wyjątkowej sprawności fizycznej i sprzętu. Każda sprawna osoba, która zdobyła już kilka mniejszych gór, jest w stanie to zrobić. Wystarczy tylko zabrać odpowiednie ubrania, prowiant, zapas płynów oraz ewentualnie kask. Pamiętajmy, że cała trasa ma ponad 19 km długości i ponad 1200 metrów podejść. My zdecydowaliśmy się wyruszyć na początku lipca, gdy większość śniegu już stopniała, co powinno uczynić wycieczkę zdecydowanie łatwiejszą. Na miejsce przyjeżdżamy dzień wcześniej i śpimy w miejscowości Strbskie Pleso, czyli po polsku Szczyrbskie Jezioro. Znajduje się tutaj stacja pociągu, którym można za pół euro dojechać do punktu początkowego naszej wyprawy, czyli stacji Popradzkie Pleso. Stąd ruszamy piechotą, choć jak widać niektórzy tu biwakowali. Zaczynamy niebieskim szlakiem, który wiedzie szeroką asfaltową drogą. Przemierzamy w ten sposób około 4 km. To dobra rozgrzewka przed tym, co czeka nas dalej. W końcu docieramy do skrzyżowania przy Popradzkim Stawie, gdzie dalej kontynuujemy marsz niebieskim szlakiem. Tutaj napotykamy zaopatrzenie dla chaty pod Rysami, które czeka na tragarzy lub turystów chętnych do jego wniesienia. Nagroda za taki wyczyn to kubek gorącej herbaty. Dochodzimy do czerwonego szlaku. Tutaj zaczyna robić się trudniej. Podejście jest już bardziej strome i kamieniste. Pnąc się dalej w górę, dochodzimy do Żabich Stawów Mięguszowieckich, gdzie szlak na chwilę łagodnieje. Sztuczne ułatwienia, takie jak podesty, łańcuchy i drabinki, mogą się wydawać trudne do pokonania, ale tak naprawdę to dzięki nim wejście jest łatwiejsze i bezpieczniejsze. Warto zwracać uwagę na kierunki szlaków, aby nie tworzyć niepotrzebnych zatorów.
Dochodzimy do bramy udekorowanej flagami modlitewnymi. To już ostatnia prosta do chaty pod Rysami, jednak o tej porze roku można tu napotkać jeszcze dość grubą warstwę śniegu. Dla tych, którzy chcą go uniknąć, polecamy poczekać do sierpnia, choć gwarancji nie ma, bo śnieg w Tatrach potrafi spaść również latem. W końcu jest chata pod Rysami, czyli najwyżej położone schronisko w Tatrach. Ale na tym nie koniec. Znajdziemy tutaj też najwyżej położony przystanek autobusowy w Tatrach oraz elegancki wychodek, który w tym roku został zdmuchnięty przez halny. Toaletę już odbudowano i dobrze, bo gdy my ją odwiedziliśmy, stan podłogi pozostawiał wiele do życzenia. W pobliżu można znaleźć jeszcze kilka ciekawych artefaktów, jak na przykład rower oraz znak zakazujący chodzenia w szpilkach. Od tego momentu dzieli nas już zaledwie 250 metrów w pionie od szczytu, a raczej szczytów, bo Rysy mają aż 3 wierzchołki. I wreszcie są Rysy. Po lewej widzimy szczyt polski, po prawej słowacki, w dole natomiast czarny staw pod Rysami i morskie oko. Jeszcze tylko pamiątkowa fotka z kartką umieszczoną w skrzynce i można wracać. Zejście może okazać się większym wyzwaniem niż wejście. Cała trasa zajęła nam około 10 godzin z przerwami.